Halo, halo, witam wszystkich, a w dzisiejszym odcinku mój pierwszy ANTY-SPENDER GUIDE. Tak, nie przesłyszeliście się, nie nastawiajcie odbiorników ANTY-SPENDER GUIDE. Może niektórzy spodziewali się czegoś innego, ale myślę, że koniec roku, e, do którego się zbliżamy, jest takim fajnym czasem, w którym warto sobie pomyśleć może nad pewnymi rzeczami. E, I dzisiaj będę ustawię się w drugą stronę po prostu, e, do powszechnego trendu, e, i będę <laughs> mówił o tym, na co nie warto wydawać, albo czy w ogóle warto wydawać w Rise of Kingdoms i czy możliwa jest gra bez tego. E, Więc e, myślę, że tutaj poruszymy dużo e, ciekawych tematów. Będę też pokazywał rzeczy, które moim zdaniem absolutnie są bezwartościowe, ale to wszystko będzie oczywiście bardzo zależało. Moim zdaniem przede wszystkim będzie to zależało od zasobności naszego portfela. Bo gdybyśmy tak popatrzyli, ogólnie w naszym życiu jest mnóstwo rzeczy, na które wydajemy pieniądze bez sensu, tak? Czyli wiecie, e, czy koszulka za, nie wiem, dziesięć tysięcy, czy tam pięć tysięcy jest <laughs> taka sama, naprawdę tak dużo lepsza od koszulki, która kosztuje, nie wiem, sto złotych czy pięćdziesiąt złotych? Prawdopodobnie nie. Często w ogóle szyta w tych samych firmach w Bangladeszu. I tak samo mamy, wiecie, moglibyśmy opowiadać o samochodach, o różnych takich rzeczach, które tylko kupujemy po to, żeby gdzieś tam się pokazać, czy weźmiemy telefony, no różne naprawdę, przeróżne tutaj mogą być rzeczy i przykłady, ale może tak aż daleko nie wchodźmy w to, więc ja rozumiem ogólnie, że jesteśmy, że tak powiem, w czasach dobrobytu i kupujemy rzeczy, które są nam totalnie niepotrzebne tak naprawdę, tak? Albo kupujemy tylko po to, żeby sobie gdzieś tam dogodzić, e, lepiej się poczuć, coś w tym stylu, tak? Że to bardziej jest związane z naszą psychiką niż z tym, co my rzeczywiście gdzieś tam e, potrzebujemy, tak? Albo sobie często coś tam kompensujemy przy okazji, to też różnie oczywiście bywa. Więc mamy w roku też takie bardzo skrajne przykłady. Dla mnie takim najbardziej skrajnym przykładem jest to, że wiecie, ktoś na przykład, yy, ok, kupuje sobie tutaj te różne paczki z dodatkowymi rzeczami, ale na przykład kupuje sobie surowce, czy to przez Rise of Kingdoms, czy to przez, wiecie, tych ludzi, którzy gdzieś tam handlują tymi yy, surowcami i e, później idą na K V K i <laughs> nawet nie wykorzystują tego, wiecie, kupują te wszystkie przyspieszenia i tak dalej. E, i później jak już przychodzi co do czego, do wojny, to często e, nie walczą do końca, tylko po prostu e, gdzieś tam proszą kogoś, żeby grał za nich, tak? <laughs> Gdzie to jest wszystko, wiecie, no sztuczne jakby nie było, tak? Więc w ogóle już... A jeszcze nie, nierzadko płacą tym osobom, tym pilotom właśnie płacą komuś, żeby grał za nich, za coś, co sam kupił. To jest o tyle absurdalne, że to wszystko jest, wiecie, wirtualne. Więc to, że w ogóle w tym świecie funkcjonują e, prawdziwe pieniądze, to też jest dosyć zabawne, no bo wiecie, jakby nie było, to wszystko, co tutaj jest, jest po prostu bezwartościowe. <laughs> I warto sobie z tego przede wszystkim zdawać sprawę, że cokolwiek tutaj nie wrzucimy, to jest tak samo, jakbyśmy w zasadzie wrzucili te pieniądze do błota albo gdzieś wyrzucili. I warto też się, myślę, zastanowić nad tym, czy to w ogóle jest dobry pomysł. No i tutaj oczywiście to, co mówiłem wcześniej, będzie to bardzo często zależało od tego, ile wydajemy, no i jakie w ogóle mamy przychody, bo każdy z nas ma tam jakiś, powiedzmy, ten z angielskiego disposable income, czyli takie przychody, które spokojnie moglibyśmy się gdzieś tam pozbyć, tak? Tak jak mówię, wrzucić do błota albo do roka, albo na jakiekolwiek inne pierdoły, używki i tym podobne, i tak dalej i tak dalej. Tego przecież jest w naszym życiu naprawdę bardzo dużo. Tylko <laughs> wydaje mi się, że niekiedy jest przegięcie, tak? W sensie, że są takie osoby i słyszałem naprawdę z osobistych relacji, nie będę tutaj dawał przykładów, ale niekiedy zdarzało mi się rozmawiać z takimi osobami, gdzie wydawało mi się, że to już było naprawdę chore. Osoby, które nie miały jakichś super przychodów, ale były w stanie olbrzymią część z nich poświęcić właśnie tutaj na Rise of Kingdoms, gdzie to wiecie, to są sztuczne rycerzyki, to się nic naprawdę nie dzieje, to tak naprawdę wszystko jest, tak jak mówię, nic kompletnie nie warte, więc warto sobie też zdawać z tego sprawę, że tak jest i może czasem pomyśleć, szczególnie gdzieś tam na koniec roku, nie? Bo wydaje mi się, że warto sobie też pomyśleć, ile tak naprawdę gdzieś tam ktoś wydaje tych swoich zarobków właśnie na roka. Jaki to jest procent, tak? Wyobraźcie sobie, że na przykład jeżeli ktoś ma zarobek, nie wiem, sto tysięcy zarabia rocznie, a wydaje, nie wiem, trzy, dwa, nie wiem, pięć tysięcy, to to jest pięć procent w ogóle, jak to brzmi, nie? pięć procent wszystkiego, co zarobicie gdzieś tam wrzucacie tutaj. Myślę, że gdybyśmy to wydawali na, nie wiem, jakieś cele charytatywne, to przynajmniej byśmy się czuli lepiej ze sobą, mielibyśmy takie, a dobra, spoko. Ja wiem, że to jest też kwestia może jakoś tam kulturowa, ale dla mnie to często cały czas gdzieś tam nie dochodzi, nie? Że wow, że to jest naprawdę dużo. No i wydaje mi się, że naprawdę jest taki próg, gdzie ktoś powinien się poważnie zastanowić. W sensie, jeżeli to jest na przykład dziesięć procent, to moim <laughs> zdaniem to już jest taka y, granica, która, no nie wiem, dla mnie by była totalnie gdzieś tam nie do przejścia, ale to wiadomo, że każdy ma swoją granicę, no i też ma każdy swoje jakiś zasób e, zarobków, tak? Jeżeli ktoś zarabia rocznie, nie wiem, milion złotych e, czy kilka milionów, no to wtedy wiadomo, że sobie też może więcej pozwolić na to, żeby tutaj e, tych pieniędzy rozdać, tak? No ale szczerze, tak myślę <laughs> właśnie, że warto się czasem zastanowić, może właśnie na koniec roku, czy te rzeczy, które my tutaj kupujemy, w ogóle są tego warte. Tak jako jakby, nie wiem, takie y, główne podejście, pomyśleć sobie, czy to w ogóle wszystko ma sens, nie? I czy w ogóle y, trzeba to robić. Więc e, pewnie Lilith nie polubi mnie za ten odcinek, no ale trudno. Ja o tym mówię, wiem, że to może być dla niektórych trudny temat, y, ale Ogólnie tak jest. I oczywiście moglibyśmy tutaj przejść sobie i przejdziemy też do niektórych pakietów, które moim zdaniem są absolutnie bezsensowne, yy, takie, które praktycznie nic nie dają. Yy, są też takie, które moim zdaniem można spokojnie ich nie brać i z powodzeniem sobie fajnie grać, no ale są też różne inne aspekty. No i na przykład dla mnie jedną z takich kwestii jest kupowanie surowców. Coś, co ja na przykład nigdy nie zrobiłem, nigdy, w żaden sposób, ani przez te, wiecie, możliwości tutaj w roku, ani nigdy nie szukałem jakichś, nie wiem, sprzedawców surowców i tak dalej. Zawsze mi się to wydawało takie, he, po co? Ja <laughs> mógł po prostu sobie zebrać na farmach, gdyby mi się chciało. A szczerze powiedziawszy, to jest też kwestia tego, że ja, wiecie, często mam już później taką ilość tych surowców, gdzie i tak na K V K praktycznie, no nie, może nie tak, że nie mogę ich wydać, ale grając chociaż odrobinę rozsądnie, to ich po prostu nie wydam. Albo często nie mam tyle przyspieszeń, żeby ich wydać i to jest moje gdzieś tam coś, co mnie blokuje przy, przy granie. Nie, nie, nie zależy mi aż tak bardzo, tak? Więc w sumie ja tyle nie potrzebuję. Dla mnie wystarczające jest to, że mam te farmy, które mam, właśnie korzystam sobie wtedy, kiedy są melony, to korzystam, żeby sobie te surowce zebrać i dla mnie to jest spoko, wystarczająco. I najbardziej nie rozumiem tego, jak ktoś właśnie skupuje sobie te surowce, a później nie ma czasu, żeby je wydawać i prosi innych, żeby je wydawali, nie? Cały w ogóle ten ciąg przyczynowo-skutkowy jest dla mnie bardzo ciekawy, więc szczerze ja na przykład nie widzę sensu. Jeżeli ktoś nie ma czasu zbierać surowców, to bardzo prawdopodobne, że nie będzie miał czasu ich wydawać. I warto sobie gdzieś tam przyrównać jedno do drugiego, bo wydaje mi się, że ten czas poświęcony jest mniej więcej równy, tak? Czyli jeżeli zwykle jest tak, że jeżeli masz czas gdzieś tam w czasie wojny trochę pograć, to masz też czas w czasie, kiedy jej nie ma, te surowce sobie pozbierać na tyle, ile potrzebujesz, tak? Natomiast jeżeli zaczynamy zaburzać te czasy, to później idziemy do takiej niebezpiecznej linii, gdzie w zasadzie płacimy komuś za surowce i później komuś innemu, żeby je wydawał. <laughs> Nie wiem, to jest tak jakbyście, wiecie, poszli do restauracji, zapłacili za obiad, a później zapłacili komuś, żeby go zjadł. E, ja to przynajmniej trochę tak widzę. Kolejna rzecz to jest kupowanie kont. No i kupowanie kont też jest w miarę powszechne w Rise of Kingdoms. E, też to jest coś, czego nigdy nie robiłem, no bo ja po prostu nigdy tego nie potrzebowałem, nigdy nie wiem, jakoś to mi nie przyszło w ogóle do głowy, żebym czegoś takiego potrzebował. I tutaj jest naprawdę bardzo różnie, bo zdarza się, że ktoś jest w stanie jakieś konto odkupić za naprawdę małe kwoty i wtedy ja to absolutnie jestem w stanie zrozumieć. Że niekiedy to jest, wiecie, tylko na zasadzie może jakichś takich pieniędzy, żeby tam cokolwiek było, nie? Wiecie, tak typowo, typu, nie wiem, na flaszkę <laughs> pięćdziesiąt złotych, może jakaś tam stówka czy coś takiego. I, i to uważam, że jest spoko. Czasem to są jakieś właśnie farmy, albo to jest kilka farm, które możemy sobie później używać i to jest też ok. Czasem udaje nam się nawet całkiem solidne konto gdzieś tam dostać, no i później mamy dwa, jeżeli ktoś potrzebuje, czy tam chce. W sumie dla mnie to jest spoko. Ja nawet nie tyle chodzi mi o ten aspekt, ja na przykład lubię to, że to całe moje konto to jestem jakby cały ja, nie? Że te wszystkie statystyki, które tu są, to są po prostu moje i one nikogo innego nie dotyczą. To nie jest tak, że ja sobie odkupiłem od kogoś innego, ale szczerze ja nie mam w ogóle z tym problemu, jeżeli ktoś gra na takich kontach. No to jest tak jak wiecie, no tak samo, nie wiem, mieszkamy niekiedy w cudzym mieszkaniu, bo je kupimy od kogoś, albo dom, no i nikt nie mówi, że o dobra, mieszkasz w cudzym mieszkaniu. No nie, kupiłeś mieszkanie, sobie, nie wiem, gdzieś tam odremontowałeś i tak dalej, no i sobie w nim mieszkasz dalej, czy to jest dom, czy samochód, czy cokolwiek innego, więc no one są przechodnie. Tylko szczerze powiedziawszy, dla mnie też tutaj jest jakiś limit, no bo jeżeli te konta chodzą już później w jakichś absurdalnych po prostu cenach, no to znowu jest takie wow. Ja rozumiem, że ktoś powie, no dobra, no ale ktoś, wiesz, wydał na to konto x tam kasy i to ono później tyle kosztuje. Tylko szczerze uwaga, bo można niekiedy mieć naprawdę dobre konto za praktycznie zero wydanych pieniędzy, a później je drogo sprzedać. I w sumie pod tym względem to jest spoko, no ale zwykle jednak jest rzeczywiście inaczej. Dla mnie, jeżeli znowu ktoś jest w stanie kupić sobie, nie wiem, konto w Rise of Kingdoms w cenie, nie wiem, samochodu, czy naprawdę to jest, wiecie, ileś tam tysięcy, to szczerze znowu bym się zastanowił, jaka to jest część waszego, nie wiem, rocznego przychodu, nie? Czy to czasem nie jest jakiś absurdalny dla was wybór, bo rozumiem, że wiecie, znowu to, co powiedziałem wcześniej, jeżeli dla kogoś to jest, wiecie, wydać te parę tysięcy, to jest tak jakby wydać dziesięć złotych czy dwadzieścia, no to ja to jestem w stanie spokojnie zrozumieć, no to wiecie, to jest takie trochę kto bogatemu zabroni. Natomiast żeby się jakoś zarzynać do kupowania konta, to moim zdaniem to jest absolutnie niewarte świeczki. Ja rozumiem, że są różne sytuacje, że ktoś tam migruje i potrzebuje tam konta, bo tym starym nie może, albo kiedyś grał, ale te konto jego już jest stare, a teraz potrzebuje nowszego. To są wszystko jak najbardziej zrozumiałe sytuacje, ale wydaje mi się, że to jest tak, że czasem jak ktoś odpowiednio długo poszuka, to idzie niekiedy naprawdę wyhaczyć jakąś fajną okazję, ktoś to po prostu, wiecie, chce się tego konta pozbyć i oddaje praktycznie za bezcen albo za pół darmo. Okej, omówiliśmy praktycznie te sytuacje, które są bardziej nielegalne niż legalne, powiedzmy, jeśli chodzi o Rise of Kingdoms. No to teraz popatrzmy sobie na rzeczy, które tutaj są. No, są takie dla mnie <laughs> absolutnie bezsensowne, jak na przykład tutaj ta paczka. czterysta osiemdziesiąt złotych, zobaczcie. Rzeczy, które tutaj są, absolutnie nie są warte tej kasy, nie? Można równie dobrze wydać ją tyle samo i zdobyć dużo, dużo więcej rzeczy w Rise of Kingdoms, więc w sumie pod tym względem to jest bez sensu. No w sumie tych przyspieszeń tutaj jest sporo, teraz tak myślę o tych przyspieszeniach, czy idzie gdzieś kupić taniej, więcej, ale no nie wiem, dla mnie ta paczka jest po prostu bezwartościowa. No i tutaj są pewnie jeszcze te, jeszcze lepsze, czy jeszcze droższe po prostu do kupienia, ale to już nie będę się tym w ogóle zajmował. Także dla mnie te paczki, które tutaj są w tym sklepie V I P-a, nie są tego warte, szczególnie nie tam, gdzie jest, wiecie, Hannibal jeszcze do kupienia, to w ogóle jest bez sensu, w ogóle rzeźby Hannibala. Hello. W ogóle śmieszne, że one cały czas tutaj, tutaj są. No to już bardziej rozumiem tego Minamoto, tak? Szczególnie gdzieś tam, żeby go odblokować albo na jakichś tam mniejszych, no, Mniejszych skillach go używać, tak jak ja go widzicie mam, ja go nie maksowałem, ale maksowanie go w sumie też jestem w stanie jeszcze zrozumieć, że ktoś tam wykupuje go całego i później ma tego dowódcę, spoko, to jest dla mnie jeszcze zrozumiałe. Natomiast jeżeli chodzi o te pakiety, to szczerze, na przykład ten uważam, że jest totalnie bez sensu, to kupowanie tutaj klejnotów, bo bardzo często można dostać klejnoty o wiele lepszej cenie. Ja rozumiem, że teraz znowu będziemy mieli tą premię, że można dwa razy tyle dostać, ale szczerze, nie wiem, ja nie widzę tego, żeby nawet te pięćdziesiąt tysięcy klejnotów było warte pięćset złotych. Szczerze myślę, że można to jakoś inaczej sobie ukręcić, no ale znowu, ktoś bardzo potrzebuje, no to wtedy wiecie, bierze sobie taki pakiet, bo coś tam mu się spodobało, wydaje się, że to jest spoko. Jeśli chodzi o surowce, no to już trochę o tym mówiłem. Ja uważam, że w ogóle surowce są bezsensowne, w sensie, że dużo lepiej mieć farmy i można spokojnie, poświęcając trochę czasu, ja wiem, ale jednak sobie, sobie to odrobić, nie? A tutaj te ceny jednak też są, wiecie, wcale nie małe moim zdaniem. Jeśli chodzi o to, co tutaj mamy, to te zaopatrzenie, to tutaj te niektóre rzeczy są naprawdę spoko. Chociaż ja na przykład zauważyłem, że jeśli chodzi o te materiały, to bardzo często kupuje ktoś tutaj właśnie ten pakiet, natomiast później nie wykorzystuje tego, co ma w grze, tak? W sensie, że wiecie, ja sam się łapię na tym, że nie zawsze tutaj produkuję to, co mógłbym produkować, no to przecież też było, nie było, dużo daje, tak? Więc to jest jedna sprawa. Druga sprawa, jak mamy ten kanion zmroku, którego mi się też często nie chce robić, a to jest, wiecie, kilka razy wystarczy kliknąć, <laughs> niekiedy w sumie szybciej by mi to zajęło niż kupowanie tego pakietu i tutaj też dostaję materiały, więc szczerze, jeśli wykorzystuję punkty akcji, jeśli wykorzystuję właśnie to produkowanie tutaj materiałów cały czas, to szczerze często jestem w stanie nawet lepiej na tym wyjść niż kupowanie tego, tego specjalnego pakietu, a niekiedy tak jest, że ktoś ten pakiet ma, a tych po prostu podstawowych rzeczy nie robi. Oczywiście wyjątkiem są tutaj klejnoty, które ciężko nadrobić w takiej ilości, nie poświęcając jakiejś dużej ilości czasu, natomiast no też to idzie zrobić, robić crawla, zbierać klejnoty na mapy i tak dalej. Myślę, że to spokojnie jest do ogarnięcia, no ale tutaj teraz mamy te plusy i myślę, że Rise of Kingdoms ogólnie tutaj robi coś takiego, że chce nas uzależnić od tego. I powiem Wam, że ja to już zaczynam czuć. Czyli w sensie teraz, jeżeli ja, bym, ja tego pakietu, jak on mi się kończy i go nie mam, to zabijanie barbarzyńców nagle jest takie: o, muszę klikać za każdym razem, żeby te oddziały wyszły i zaczęły atakować. Przecież o ile pięknie jest użyć sobie tego automatu i tutaj tylko kliknąć raz i robić sobie coś innego w tym czasie. Ja uważam, że to jest świetny taki pomysł marketingowy z ich strony, żeby właśnie nas uzależnić od tego składu zaopatrzeń, tego zaopatrzenia klejnotów, no bo po prostu nam się już tych reszt nie będzie chciało, bo ta automatyczna pomoc i tłumaczenie to nie jest takie ważne, natomiast te automatyczne działania pokojowe, szczególnie przy barbarzyńcach w K V K, szczególnie przy rabusiach pri K V K, myślę, że jak się już raz do tego przyzwyczajemy, to naprawdę ciężko jest od tego odejść, no i później to tak jest, nie? Że co miesiąc bach, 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 nas rok kasuje za to, więc to jest naprawdę coś innego. Jeśli chodzi o te Daily Special Offer, tutaj się też zdarza, że jest fajnie. Ja nie jestem fanem tego wydarzenia. Dla mnie to w większości, wiecie, tutaj się zwykle pojawiają dowódcy, którzy są już trochę passé, ale nie zawsze, bo na przykład tutaj mamy Filipa, który jest naprawdę spoko. Mamy tutaj też takich dowódców, Gasz Mada to jest najlepszy dowódca, jeśli chodzi, czy tam jeden z dwóch najlepszych dowódców, jeśli chodzi o jednostki dystansowe, więc mamy tutaj jeszcze cały czas w, w tych dowódcach takich, których naprawdę opłaca się inwestować, no ale oczywiście są też tacy, którzy są totalnie passé, no i nie opłaca się w ogóle. O, tu jest Bajci? O, no to tego się nie spodziewałem. Bajci, Artur, no nie, no Cordoba, naprawdę jest tutaj cała plejada super dowódców i rzeczywiście, jeżeli komuś bardzo zależy, to jeszcze jestem w stanie to zrozumieć. Czasem jeszcze te specjalne oferty, tak jak teraz tutaj mamy tą specjalną ofertę, są spoko. Dla mnie na przykład totalnie bezwartościowe są te, wiecie, sprawy graficzne, że coś tam będzie ładniej wyglądało. Mnie Lilith na to na pewno nie złapie. Już wiecie, kupowanie rzeczy bezwartościowych to jedno, ale ich ozdobek w bezwartościowym świecie to już na pewno mnie na to nie złapią. Natomiast rozumiem, że komuś może brakować tutaj na przykład tych pierniczków do robienia dużego piernika i tak dalej. Ja już od dłuższego czasu się tym w ogóle nie interesuję i odpuszczam sobie ten temat, stwierdzam, że mm, to nie jest warte. No i coś, co nas ma jeszcze pobudzić do tego, żeby właśnie wydać więcej. Ja ostatnio jak sobie właśnie ten pakiet, to zawsze czekam, nawet jeżeli kilka dni powiedzmy, że go nie mam, to czekam, żeby tutaj sobie zrobić, żeby wiecie, jak jest ta właśnie droga ku wielkości, czy jeszcze są inne wydarzenia tego typu, że gdzieś tam trochę na tym skorzystać. Natomiast szczerze też coraz tak słabiej na to patrzę, w sensie no, mm, no dobra, nie, niech już będzie, nie jest to mi aż tak bardzo potrzebne, ale to jest też taki sposób, żeby gdzieś tam nas nabrać, że o, zobacz, już niedługo będziesz miał następną paczkę, a później jeszcze następną, jeszcze większą, dawaj, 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 nie? I jak najwięcej, no to trochę tak jak w sklepach, nie? Są różne te metody marketingowe, promocyjne i tak dalej, i one nas mają właśnie nakręcić do tego, żeby jak najwięcej tutaj na nas zarobić, więc pod tym względem powiedzmy, że to też jest zrozumiałe. Są też oczywiście sprawy takie jak pop-upy w K V K. Ja na przykład pop-upy rozumiem, no wiecie, sam to robię. Natomiast z drugiej strony wydaje mi się, że jakieś takie maksowanie technologii na siłę też to jest warte tego i znowu to jest właśnie warte tego porównania, żeby sobie przemyśleć, nie? Tym bardziej, że czasem t-, ktoś wyrzuci naprawdę mnóstwo kasy na to K-, K V K i później się okazuje, że ono jest kiepskie, nie? <laughs> W ogóle nie ma za bardzo możliwości grania i tylko i wyłącznie się później irytuje. Dla mnie to w ogóle jest jakiś taki próg, że jeżeli, y, wydajesz pieniądze tutaj w takiej ilości, że później cię coś irytuje, że ty wydałeś, a coś tam czegoś nie ma, to już znaczy, że masz problem. To już znaczy, że coś jest nie tak.
I pewnie tych pieniędzy jest za dużo. To już znaczy, że to właśnie nie jest ten taki disposable income, tylko może jest tego trochę więcej i najprawdopodobniej trochę za dużo. Nie będę też mówił o tych, którzy, wiecie, mają te specjalne skórki e, za wydanie pół miliona, znaczy tak, pół miliona dolarów, e, czyli e, wiecie, no dla mnie absolutnie jakieś absurdalne to są sytuacje. Jeśli chodzi o tego wilka, to też jest śmieszne, bo podejrzewam, że wiecie, teraz niektórzy będą e, też sprzedawać na przykład konta, które będą miały tą opcję, tą skórkę i to też będzie, wiecie, za ile one będą chodziły, to pewnie e, będzie coś niesamowitego. A dla mnie, szczerze powiedziawszy, nie jest to aż tyle warte. No i właśnie, może tak na koniec jeszcze chciałem powiedzieć, że koniec końców, żeby naprawdę się zastanowić, bo to nie jest prawda, że nawet nie można grać tutaj w tą gierkę jako free to play. Ja zaczynałem i przez bardzo długi czas gry na początku totalnie grałem jako free to play, tak? Praktycznie nic tutaj nie, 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 nie wydawałem. Pierwszy pakiet nawet nie pamiętam kiedy i grało mi się świetnie. Szczerze nie pamiętam, tak, nie mam takiej różnicy, że o, jako free to play to była beznadzieja, teraz to jest w ogóle super. Mm, nie. Myślę, że gdybym ich miał, nie wiem, coś by mi się stało takiego, że nie mogę po prostu zrobić przelewów, tak jak na przykład Rosjanie mieli ten problem, tak, że jak się zaczęła e, wojna na Ukrainie, to im tam odcięli e, płatności i tak dalej. I niektórzy z nich naprawdę dalej grali i sobie dawali radę, nie? Więc e, nie jest to jakiś tam koniec świata. I myślę, że to też jest coś takiego, że warto niekiedy sobie spróbować, zrobić sobie przerwę pół roku i sprawdzić, jaka jest taka realna różnica pomiędzy takim graniem i takim graniem. Oczywiście czasem ona będzie, to znaczy prawie zawsze ona będzie, natomiast w jakim stopniu to też warto sobie zauważyć i czy czasem nie warto niekiedy zamiast cisnąć i wydawać jakieś absurdalne kwoty, po prostu sobie, nie wiem, zmienić królestwo i grać na spokojnie, bo gra daje nam naprawdę bardzo szerokie możliwości i naprawdę można sobie tutaj dawać radę jako free to play i często gracze free to play lepiej dają sobie radę niż spenderzy, tak? Bo lepiej rozkminiają, że tak powiem, cały system, nie wiem, robią crawla, wiedzą co gdzie, dużo bardziej przemyślą, zanim inwestują w dowódców, zanim zrobią jakiś ekwipunek, to się często dziesięć razy lepiej zastanowią, no bo nie mają tyle rzeczy na wydanie, więc skoro nie mogą, to dużo lepiej myślą o tym, jak wydają te rzeczy, które sobie tutaj muszą zbierać. A poza tym, szczerze powiedziawszy, surowce to tutaj są całkowicie za darmo w każdej ilości. Bardziej problem jest z przyspieszeniami, natomiast jeżeli ktoś sobie już jakiś taki sposób zrobi na zgromadzenie tych przyspieszeń i surowców, to naprawdę wtedy może sobie radzić dużo, dużo lepiej jako free to play od takich oczywiście niewielkich spenderów, no bo to wiecie, zejdźmy na ziemię, to nie jest tak, że jeżeli jest jakiś turbo wieloryb, który wydaje absurdalne kwoty, to jakiś gracz free to play będzie lepszy od niego. No bo tak nie będzie. Ale ja pamiętam na przykład ze swoich początków gry, że wiecie, ci wszyscy super spenderzy się rozwijali niesamowicie szybko i oni oczywiście byli, nie wiem, miliard razy lepsi ode mnie na samym początku, ale później ja małymi krokami, tydzień po tygodniu, miesiąc po miesiącu, Swoje konto ulepszałem i w końcu niektórych z nich nawet wyzerowałem, już nawet nie to, że byłem lepszy od nich, <laughs> ale wyzerowałem ich konta. E, bo wiecie, oni już później przestawali grać, czy coś tam mieli, były jakieś różne problemy, no i niekiedy tak to się skończyło. Więc tutaj szczerze, e, to podejście, o którym już kiedyś mówiłem, że wystarczy jeden dzień dłużej niekiedy i zdobywacie więcej rzeczy, e, niż ktoś, kto e, wydaje pieniądze, więc szczerze wydaje mi się, że tutaj e, można naprawdę to ominąć i świetnie sobie dawać w roku radę. Mimo to, że wiecie, komentarze pod tytułem gra free to play i bez wydawania nie da się w ogóle grać. Och, ja się z tym po prostu nie zgadzam, tak? To po prostu trzeba pewne rzeczy przyjąć, tak? To jest tak, jakbyśmy, jakby ktoś powiedział, że wiecie, jak nie zarobi miesięcznie pięćdziesiąt tysięcy, to życie nie jest dla niego, bo nie da się żyć za takie małe pieniądze, bo są bogaci ludzie na świecie, nie? To jest dla mnie takie podobne podejście, ale może ta, to porównanie trochę za ostre. Dobra, kończę, bo tu już i tak mówię bardzo długo. Mam nadzieję, że ten odcinek się Wam podobał. Jestem gotowy do dyskusji. Myślę, jestem ciekawy, czy ona jakieś wywoła w ogóle. Zobaczymy. A na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się i do usłyszenia. Jeszcze komentarze z ostatniego odcinka. Tam było o melonach. No i tutaj Szymix pyta, ile mam tych swoich farm. Ja mam swoich farm pięć? Tak, chyba pięć. W sumie mam sześć kont, więc wydaje dla mnie to już jest naprawdę wystarczająco. Olej pisze o tym, że ktoś miał sześćset u siebie na targu i w trzy minuty wszystkie poszły. Ja wczoraj też widziałem sześćset gdzieś tam, no ale oczywiście nie udało mi się z tego skorzystać. Immortal pisze o gościa, który ma sześćdziesiąt pięć kont, yy, które mają właśnie ten poziom szesnasty. No to są sprzedawcy. Yy, to właśnie w drugą stronę są też osoby, które nie <laughs> wydają na Rise of Kingdoms, tylko zarabiają na Rise of Kingdoms i to tych osób nie jest mało, w sensie, że wiecie, to są raz piloci, to są osoby, które właśnie mają olbrzymią ilość kont i sprzedają surowce i sobie po prostu na tym ładnie zarabiają, więc może kiedyś odcinek o, jeżeli jesteście taką osobą, to napiszcie do mnie. Bardzo chętnie nagrałbym wywiad z osobą, która zarabia na Rise of Kingdoms, właśnie w takim sensie, że sprzedaje surowce. Obiecuję, że nie będę podawał waszych, wiecie, kont, żadnych ników i tak dalej, tylko to zrobimy jakoś totalnie incognito, żeby tam, wiecie, kogoś nie, nie wsypać, że tak powiem. Logo tutaj pisze o tym, że ma fajną cenę i nie sprzedaje dzisiaj, żeby sprzedać jutro. No jutro się ta cena zmieni, więc nie wiem, o co tutaj chodzi. Ech, także ech, nie wiem, nie wiem o co tutaj, bo tutaj to nam się wszystko zmienia po jednym dniu, na tym też mówiłem o tym na filmiku. Damian, bardzo fajny komentarz tutaj o tym, żeby te, te treści moje były krótsze. Kurde, ja się czasem staram. Ten odcinek wiem, że będzie dłuższy, bo on jest taki, wiecie, trochę inny. Staram się trochę bardziej merytorycznie, szybciej, ale zwykle jest tak, że jest naprawdę sporo tych rzeczy do powiedzenia, więc ja się staram mówić szybko, staram się, wiecie, z planem, nie odjeżdżać gdzieś tam bez sensu za, za daleko. No ale też, wiecie, wydaje mi się, że gdybym to robił tak, tylko tak, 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 to może z kolei byłoby to nienaturalne i nudne, więc nie wiem, no staram się, ale wezmę sobie ten komentarz też do serca.
Jeden bardzo fajny komentarz, o którym w ogóle nie wiedziałem i sobie nie zdawałem sprawy, że jeżeli nie sprzedasz do końca dnia, y, to melony automatycznie sprzedają się w twoim straganie. Z tym, że no, y, i tak się tak jakby traci, no bo często w tym naszym straganie mamy ceny beznadziejne, no i wtedy jest naprawdę kiepsko. Y, Ale to dobrze, że nie tracimy tak zupełnie, tylko coś tam jednak dostajemy z tego straganu, więc w sumie pod tym względem spoko, no ale wiecie, te ceny czasem są takie, że można sprzedać trzy razy lepiej te melony, więc no to Yy, trzeba na to jednak uważać i ja cały czas będę mówił, że jak macie już na koniec dnia te wszystkie melony, to po prostu sprzedawajcie w dobrej cenie. Nie opłaca się sprzedawać tanio, bo wtedy naprawdę całą, może nie całą, ale bardzo dużą część tej pracy, którą wykonaliśmy wcześniej, po prostu bez sensu, e, tracimy. Tyle komentarzy, dzięki za nie. Mam nadzieję, że tutaj też się jakieś pojawią, ale to zobaczymy w następnym odcinku. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.